Skąd biorą się sny? Mogę odpowiedzieć z niezachwianą pewnością, że sny biorą się z naszych mózgów, a konkretnie z ich elektrycznej aktywności. Podstawowe zrozumienie rzeczywistej genezy snów długo nam umykało. Od zarania dziejów uchodziły za przesłania od bogów, demonów albo naszych przodków, czy też za informacje gromadzone przez duszę zapuszczającą się w nocny mrok. Ostatnim miejscem, które ktoś mógłby uznać za źródło snów, był nieaktywny z pozoru twór w czaszce. Uważano, że umysł podczas snu jest uśpiony, że to coś w rodzaju pustego naczynia, a marzenia senne nie są owocem odpoczynku nocnego. Jakże mogłyby być czymś takim? Jak nasze umysły, głuche na jakiekolwiek sygnały ze świata zewnętrznego, mogłyby stanowić źródło takiej nocnej niezwykłości? Musiało być nim coś większego, coś spoza nas samych. Oczywiście wiemy teraz, że wszelka świadomość jest napędzana elektrycznością, w tym także i sny, i okazuje się, że śniący mózg jest równie aktywny, co mózg, który nie jest pogrążony we śnie. Na dobrą sprawę intensywność elektryczna i pewne prawidłowości mierzone podczas określonych faz snu wyglądają niemal identycznie jak wówczas, gdy jesteśmy przytomni. Co więcej, ilość energii, którą zużywają pewne obszary mózgów podczas śnienia, przewyższa tę, którą zużywają, kiedy nie śpimy, zwłaszcza w ich ośrodkach odpowiedzialnych za doznania wzrokowe i emocje. Podczas gdy przytomny mózg może korygować aktywność metaboliczną w zakresie trzech czy czterech procent w swym emocjonalnym, limbicznym układzie, mózg śniący jest w stanie poprawić jego funkcjonowanie o zdumiewające piętnaście procent. Oznacza to, że sny mogą osiągnąć intensywność emocjonalną, która nie jest biologicznie możliwa w życiu na jawie.